Dzień dobry moi drodzy w ten piękny, kwietniowy, słoneczny dzień. Zobaczcie, za moimi plecami są panele fotowoltaiczne. 3 sztuki z tej strony i 3 sztuki o tutaj z drugiej strony domu. To jest południowy zachód, tamte są południowy, to jest południowy wschód, tamte 3 są południowy zachód. Jeśli chcecie wiedzieć, czy te panele działają, mimo zacienienia, jak widzicie już u góry pierwszego panela, jak działają, <clears throat> dlaczego chciałem to wszystko po pierwszym dniu słonecznym ich pracy rozwalać, rozmontować i co zrobiłem, żeby poprawić działanie tych paneli fotowoltaicznych, to zapraszam Was na film, w którym opowiem Wam, co i jak z tymi panelami jest, jak działają, ile mocy produkują i czy jestem z tego zamontowania paneli zadowolony. Moja instalacja hybrydowa, off-gridowa składa się z 9 paneli fotowoltaicznych. Tutaj 3 są od południowego wschodu, tutaj są 3 od południowego zachodu. Te 3 panele mają moc 1420 W i te 3 na drugiej ścianie również 1400 W. Są zamontowane na ścianie domu, skierowane, jak mówiłem, na południowy wschód i na południowy zachód. Ponieważ tutaj na tarasie mam takie zadaszenie i takie doniczki z kratkami, to te zaczynają pracować od mniej więcej 9 rano, a później, kiedy słońce przechodzi na bardziej zachodnią stronę, to tamte zaczynają pracować, a te mniejszą wydajność mają. I jeszcze dodatkowo w tej instalacji pracują 3 panele, które są tutaj na dachu zainstalowane i te 3 panele mają moc 1000 watopików. I te 3, które tutaj są na dachu pod kątem 30 stopni, skierowane na południowy wschód, połączone są z ładowarką MPPT, która doładowuje nam magazyn energii o pojemności 17,5 kWh. <clears throat> I teraz założenie jest takie, że te 3 panele, które mam na dachu, pracują bardzo wydajnie latem, no ponieważ słońce jest wysoko i pracują niemal z pełną mocą, maj, czerwiec, lipiec. No a te 6 paneli, które jest na ścianie, latem nie są tak wydajne, no ponieważ jak widzicie na tym pierwszym panelu u góry jest już spore zacienienie, ponieważ słońce jest dosyć wysoko. Jeszcze kombinuję tu z jakimiś ekranami, z jakimiś odbłyśnikami, ale chyba to nic nie da, żeby to zacienienie u góry zlikwidować i jakoś te panele naświetlić latem. Ale zimą, kiedy słońce jest nisko i wschodzi o gdzieś tu, a zachodzi gdzieś tu, To będzie świeciło na te trzy panele, które są na ścianie prawie prostopadle i wtedy te na dachu, które mam zainstalowane zimą, będą pracowały z mniejszym efektywnością i wydajnością, a jak będzie mróz albo śnieg, no to już w ogóle nie będą pracowały, chyba że śnieg usunę z tych paneli. No a te 6 paneli zimą będzie cały czas w słońcu, jeśli będzie słoneczny dzień, i będą pracowały wydajnie zimą. Więc nie dość, że mam instalację podzieloną na południowy wschód i południowy zachód, to jeszcze mam podzieloną na lato i na zimę. Łączna moc tych paneli zainstalowanych w mojej małej off-gridowej instalacji fotowoltaicznej to 3,84 kWp, ale nie wszystkie pracują jednocześnie, bo te na południe pracują rano, a te na zachód pracują znowu po południu, a na dachu latem pracują cały czas od wschodu do zachodu słońca, ponieważ są cały czas nastawione na promienie słoneczne. A więcej szczegółów zaraz Wam pokażę na wykresach i powiem Wam, co zrobiłem, że te trzy panele fotowoltaiczne jednak zostały tutaj na ścianie, a nie wywaliłem tych dwóch u góry, bo na początku to była katastrofa. Najpierw te panele generowały moc około 1 kW, później ta moc przy przejściu słońca z południowego wschodu na południowy zachód spadała do 230 W. No i później jak te trzy na zachód zostały naświetlone przez słońce, no to znowu wzrastało do 1 kW. I trochę mnie to zmartwiło, ale zrobiłem jedną rzecz, która sprawiła, że te panele pracują teraz tak, że rano mało prądu generują. Jak słońce zacznie oświetlać te panele, to zaczynają pracować z mocą około 1,2 kW. A przypominam, że moc takiego jednego stringu trzech paneli to jest 1,4 kW. No i później spada moc tych paneli do około 800-900 W, co było dla mnie jasne i logiczne, ponieważ takie było założenie, że jak słońce będzie przechodziło z wschodu na zachód, no to ani jeden, ani drugi string nie będzie tak dobrze oświetlony. No i później znowu moc wzrasta do 1,2, nawet 1,3 kW, ponieważ te skierowane na zachód, słońce już jest niżej i generują więcej mocy, zanim nie pojawi się na nich cień albo z mojej szklarni, albo gdzieś tutaj jakichś drzew, słupów energetycznych, czy też gdzieś tam z okolicznych jakichś innych przeszkód terenowych. Więc w tej chwili jestem zadowolony, te panele tak zostają.
Dobrze pracują, dużo prądu generują. Dziennie te 6 paneli około 9 kWh w kwietniu, który teraz mamy, w słoneczny dzień potrafi wygenerować, plus te na dachu, które mam kolejne jakieś 8-9, więc w ciągu dnia, latem, wiosną i wczesną jesienią te 9 paneli jest mi w stanie naładować mój magazyn energii do pełna. I takie było założenie, tak to działa i tak to zostaje. A po szczegóły zapraszam Was do komputera, do wykresów i opowiem Wam, co się wydarzyło i co zrobiłem, żeby to wszystko poprawić i być z tego zadowolonym.
No i jestem już przed komputerem i tutaj to, co widzicie, to jest wykres generowania, czyli wytwarzania energii przez panele, które mam zainstalowane na ścianach domu. Co prawda panele zainstalowałem 11 marca, od 12 zaczęły pracę, ale dopiero 20-21 marzec to były dwa takie słoneczne dni, gdzie mogłem obserwować, jak one pracują. No i zgodnie z tym, co sobie tam założyłem, przewidziałem, produkcja zaczęła się o 6:04. Przypominam, że to jeszcze był czas zimowy. No i później tak produkowały średnio na jeża i dopiero jak słońce wychyliło się za tarasu, za zadaszenia, za tych moich doniczek, no to produkcja skoczyła na 1000 watów i tak do 10:50, <clears throat> po czym słońce zaczęło przechodzić nad dach i z południowego wschodu na południowy zachód i produkcja spadła do 273 watów, co mnie trochę zmartwiło, bo przez prawie 2,5 godziny była taka kiepska. No i później, kiedy znowu słońce zaczęło zachodzić, no to produkcja wzrosła gdzieś do 1-2 kW i później około 17:30 już się skończyło. Trochę nie podobało mi się ten dół tutaj i trochę mnie to wkurzało i chciałem te dwa górne panele przenieść na inną ścianę i to przerobić, ale postanowiłem sobie dać szansę. I tu zobaczycie wykres z dnia następnego. Jest dla mnie trochę dziwny, no bo rano zaczęło się dokładnie tak samo, czyli lekka produkcja, a były takie same dwa dni, tak samo słoneczne, <clears throat> więc była tak lekka produkcja. Później, kiedy słońce świeciło na panele i zachodziło coraz bardziej, no to produkcja znowu do 1,1 kW. Później zaczęła spadać i później nie było tego dołu, spadła do 380 W i urosła niemal do 1,3 kW. A co tu zrobiłem? No, Jak wiecie, dwa panele, które zamontowałem na ścianie, to były panele nowe, a pozostałe cztery to były panele, które już miałem, przy czym <clears throat> te dwa u samej góry, które mam zamontowane, mam już od niemal 2 lat i kiedyś stały pod ścianą budynku. I okazało się, że były brudne. I tutaj w tym momencie postanowiłem, że je umyję, że zetrę ten kurz, brud i że te panele po prostu przetrę. No i jak się okazało, jak przetarłem te panele, no to moc przestała spadać i urosła i zaczęło się porządne generowanie energii elektrycznej. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, że panele były brudne, czy że mokre były, czy się schłodziły i ta produkcja tak skokowo wzrosła. Po prostu wziąłem te panele, umyłem, no i ta produkcja niemal natychmiast skoczyła i urosła do takich wartości, jak widzicie. Czyli dzień po dniu, niemal taka sama pogoda. I tutaj <clears throat> klasyczny wykres dla instalacji wschód-zachód. No a tutaj po umyciu tych dwóch najstarszych paneli niby spadek i później zaraz wzrost. Nie wiem, nie mam pojęcia, dlaczego tak to się ułożyło. No i później już tak dobrze nie było. To jest dzień następny. No jak widać, już takiego spadku mocy nie ma. Czyli znowu produkcja rośnie do 1,1 kW, potem spada do 900 W. No i później znowu wzrośnie i na zachodzie spada. Więc to jest taki wykres, jaki być powinien. Wiadomo, że to jest marzec, 22. Słońce było jeszcze niezbyt wysoko. No ale taki wykres już jest bardzo satysfakcjonujący, biorąc pod uwagę, że panele stoją pionowo pod ścianą, słońce nie pada na nie prostopadle. No to nawet 1,23 kW, kiedy słońce świeciło na obydwa stringi. Czy też jakieś odbite światło było? No ciężko mi powiedzieć. No i później to spada. <clears throat> No i potem kolejne dni już były mniej ciekawe. Tutaj mamy generowanie energii 0,4. Tutaj cały czas praktycznie jest stałe, 25 marzec. Ale chcę Wam pokazać bieżący wykres, bo znowu coś się schrzaniło. Czekajcie, kwiecień. Kwiecień, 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 trzeci chyba. O.
Tutaj znowu był słoneczny dzień, tyle że już w kwietniu. No i znowu sytuacja się powtórzyła, czyli produkujemy, produkujemy, produkujemy. Tu było trochę chmur, ale znowu jest spadek, co prawda nie do 280, ale do tam 360. Tutaj wyszło, jakaś chmura się pojawiła. No i tutaj produkcja spada. To już jest czas letni. I tu mamy 4 kwietnia, również było słonecznie i również produkcja rosła. No co prawda tutaj już niby to jest tylko kilka dni różnicy, ale słońce już jest dużo wyżej i produkcja paneli skierowanych na południowy wschód jest słabsza. Spadła znowu moc generowana przez panele. No a później już było całkiem nieźle, no gdyby nie jakieś tam pojedyncze chmury, no to mielibyśmy całkiem niezłą produkcję, która się kończy o 17, no niby 18 już. Więc jak widać, panele zamontowane pod ścianą. Jeszcze chcę wrócić do jakiegoś kwietniowego dnia słonecznego. Nie wiem, czy taki znajdę. O, tu jeszcze jest 29 marzec. <clears throat> Tu tak samo rośniemy, rośniemy do jakiejś pojedynczej chmury. Spadamy do 300 watów. No i później niemal 1 kW. I to jest jeszcze czas. A nie, tu już były chmury później, 15:30, 16. Więc jak widzicie, <clears throat> nie wiem, czy to umycie paneli, które zrobiłem, bo to jest dzień po dniu, dokładnie taka sama pogoda była. Czyli tutaj tak, a tutaj tak. Więc będę musiał zweryfikować to jeszcze, bo nie wiem, może te panele mają być mokre, może te panele mają być chłodniejsze. Po prostu wziąłem je, umyłem i taka różnica, że skokowo wzrosła moc. Nie ma tak, że nie spadło niżej i pojechało tutaj, tylko niemal skokowo po umyciu paneli wzrosła moc. Nie wiem. Dziwne to jest dla mnie, bo myślałem, że to już tak zostanie, że umyłem panele, bo owszem, były zabrudzone, bo tak jak mówię, 2 lata już stoję pod ścianą i że te wykresy będą tak wyglądały, że ten moc nie spadnie zbyt dużo i później będzie się generowało cały czas, że ten wykres tak będzie, no ale w kwietniu znowu ta moc spada do 300 watów, więc albo te panele są jakoś zabrudzone, albo wymagają chłodzenia, albo po prostu słońce już jest na tyle wysoko, że no niestety w sezonie letnim, kiedy słońce będzie w najwyższym punkcie na niebie, no będę musiał się pogodzić z tym, że przez tam godzinę czy dwie Ta moc będzie bardzo niska, no i później będzie znowu działać string zachodni. No i ta moc będzie już cały czas taka, jak powinna być w dni słoneczne, <clears throat> a im dłużej dzień będzie trwał, no to tym dłużej ten string zachodni, północno-zachodni, południe, no tak zachodni będzie pracował, no bo tym dalej słońce będzie zachodziło i dłużej będzie świeciło, więc no dla mnie wykres pracy tych paneli pod ścianą powinien być taki idealny. To było dla mnie ok. No ale znowu, jak widzicie, w kwietniu się coś, o nie, nie ma rzecz, tylko kwiecień. W kwietniu się coś schrzaniło i znowu ta moc spadła do tych 200, tam, no 300 watów. Nie wiem, może to miało wpływ na tym, że tam właśnie tego 21 marca jakiś pył z Sahary przywiało, było jakieś światło rozproszone ze słońca i po prostu te panele w jakiś sposób no, inaczej padało światło na te panele, nie mam pojęcia. Muszę to obserwować, ale póki co no, nie jest źle. Fakt faktem, że jeszcze tutaj ten wschodni string gorzej działa, no bo mam zasłonięte przez ten taras i przez tamte różne doniczki i zadaszenie. Te doniczki będę musiał trochę przesunąć, żeby to dłużej działało. No ale część zachodnie, trzy panele skierowane na zachód działają już całkiem nieźle i z tego jestem zadowolony. A im będzie słońce niżej, czyli jesień, zima i wczesna wiosna, tym te panele będą wytwarzały więcej energii elektrycznej. No i maksymalna moc to jest jakoś 1,1, 1,2 kW z 1,4, więc jest całkiem nieźle, biorąc pod uwagę, że słońce na panele nie pada prostopadle, tylko pod sporym kątem. No i że te górne panele są w znacznej części zacienione. Jak na razie uważam to za dobry wynik i że te panele całkiem nieźle pracują. I na razie je tak zostawiam. <clears throat> Będę je obserwował. Jeśli się trafi jakiś jeszcze dzień w kwietniu, taki 2 dni słoneczne, to spróbuję znowu wykonać taki manewr, że po prostu jak będzie już ten dół, ma niska produkcja, no to pójdę, umyję te panele, czy też no, zmoczę po prostu, żeby te panele, nie wiem, się schłodziły, albo jakaś ta woda na panelu to światło rozproszyła i sprawdzę, czy rzeczywiście to ma wpływ na produkcję energii elektrycznej przez fotowoltaikę, bo byłoby to dla mnie dosyć zastanawiające. Więc jak widzicie, panele zamontowane pod ścianą, pionowo, na które słońce nie pada nigdy prostopadle, które są zacienione, również mogą generować sporo energii elektrycznej.
I pokażę Wam jeszcze, ile takie 6 paneli <clears throat> o mocy 2,8 kWp może wygenerować dziennie energii elektrycznej. No tutaj był rekord właśnie 22 marca 8,771 kWh wyprodukowały. A 22 marca wykres wyglądał w taki sposób. O, czyli niemal <clears throat> idealnie. To było właśnie to. Dzień po umyciu paneli, gdzie ta moc nie spadła poniżej 1 kW. Nie wiem, może się przybrudziły, może się jakoś tam... Muszę to sprawdzić, te panele, po prostu je pójść, umyć, wyczyścić i zobaczyć, jak to będzie się tutaj zachowywało. To było dla mnie zaskoczeniem bardzo dużym, że dzień wcześniej, 2 dni wcześniej, o, może tak, 2 dni wcześniej było tak, czyli no średnio na jeża, bo te tutaj powiedzmy od 11:30 do 13:00 przez 2 godziny mieliśmy słabą produkcję. Później trochę podłamany poszedłem, umyłem te górne panele, najstarsze, które stały pod ścianą. No i moc skokowo skoczyła po umyciu paneli, po zmoczeniu ich wodą i umyciu, więc całkiem nieźle. No i 22 marzec, kiedy było znowu super słonecznie, no ten wykres wyglądał niemal idealnie. Tutaj moc nie spadała poniżej 1 kW <clears throat> i to było tak, jak bym chciał, żeby było, tak? No ale w kwietniu, tak jak wam pokazałem, znowu były słoneczne dni. No i znowu ta moc spadła. Fakt faktem, że tu się jakieś chmury musiały pojawić, no bo było nisko, słabo, ale potem to rosło <clears throat> i jak się rozchmurzyło, no to było jak było. Ale tutaj to samo jest, czyli 0,3, więc nie wiem, czy to ma znaczenie. Będę musiał to i sprawdzić i zobaczyć. No a w kwietniu póki co w słoneczny dni 7,2, 7,3. <clears throat> Być może to ma związek z wysokością słońca nad horyzontem, bo niby 2 tygodnie różnicy, ale słońce jest znacznie wyżej. No być może, sprawdzę, będę testował. Póki co jest pole do sprawdzania, do manewru, do po prostu weryfikacji. Jeszcze kombinuję tam z jakimiś takimi ekranami, które by odbijały światło i naświetlały trochę te górne panele, żeby tej energii produkowane było jak najwięcej. Dzisiaj mamy 5 kwietnia, o, i tak wygląda produkcja. Na chwilę wyszło słońce.
I panele produkują 996 W, o ile wierzyć w aplikacji Desmonitor, do której ten falownik mam podłączony. Dzisiaj słońca było średnio, <clears throat> jak widzicie. To jest ten dzień, kiedy miała wrócić zima, a u nas tutaj na południowym zachodzie, bardziej na zachodnim południu, no generalnie po lewej stronie Polski nas chyba to oszczędziło, bo jak widziałem filmiki, to gdzieś tam Mazury, Suwałki i wschód Polski, no to śnieżyca, a u nas pięknie słońce świeci. I jak na razie produkcja nawet całkiem niezła, 1 kW. Ale tak jak mówię, zastanawia mnie to, ponieważ było kiepsko, potem przetarłem panele, było dobrze i teraz w kwietniu znowu było kiepsko. Sprawdzę, spróbuję je umyć. Jeśli się okaże, że ma to związek z tym, że panele, nie wiem, <clears throat> są zakurzone albo są jakąś wyższą temperaturę mają, wystarczy je przetrzeć, no to będę miał odpowiedź. A jak się okaże, że rzeczywiście ma to związek z wysokością słońca nad horyzontem, no to będę się musiał niestety z tym pogodzić, że kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, kiedy słońce jest najwyżej, no to produkcja będzie słaba, ale im bliżej jesieni, zimy i później wiosny, tym ta produkcja będzie lepsza. A jak wiecie, te 6 paneli, które mam zainstalowane na ścianie, jest uzupełnione w instalacji o te 3 na dachu. No a te 3 na dachu, no to produkują sporo. I zaraz Wam pokażę na screenie, ile te panele są w stanie wyprodukować właśnie w marcu, no i w kwietniu energii elektrycznej. Bo mam screeny z ładowarki MPPT, gdzie to widać dokładnie, jak to wygląda, a zaraz je zobaczycie. Moi drodzy, nie dało mi to spokoju i postanowiłem sprawdzić, jak zmieniła się wysokość słońca nad horyzontem w ciągu tych kilku czy kilkunastu dni, kiedy ten wykres był taki, jakbym chciał, czyli po umyciu, kiedy te zmniejszenie mocy było niewielkie, oraz porównując to do kwietnia, kiedy znowu ten dół był taki dosyć głęboki. I zobaczcie, 22 marzec 2025 roku, godzina 12:18. Słońce było na wysokości, czy też nie wiem, padało pod kątem 38 stopni, a 4 kwietnia to było już 43 stopnie, więc niby kilka, czy też kilkanaście dni, a ten kąt się zmienił. Jeśli kąt się zmienił, no to słońce po prostu Było wyżej, a że nasz dach wystaje sporo poza obrys budynku, no to przez dłuższy czas po prostu dach zasłaniał promienie słoneczne. No i może stąd ta różnica, nie wiem. Tak już szukam każdego rozwiązania, no czekam jeszcze na jakieś dni, tak jak wspomniałem, słoneczne w kwietniu, żeby znowu te panele przetrzeć i zobaczyć, czy to coś poprawi sytuację. Ale jak widać 10-12 dni, no i 5 stopni zmieniło się nachylenie słońca, więc być może to miało wpływ na to, że to zmniejszenie mocy jednak jest takie, a nie inne i tu już nic nie poprawię. Jeszcze przychodzi mi na myśl, żeby jakiś dać odbłyśnik, czy jakieś, nie wiem, zwierciadło dać na szklarnię i odbijać te promienie słoneczne, no ale to już będę kombinował i będę publikował filmy, jak coś mi się mądrego uda wymyślić. I jak widzicie na screenie, ładowarka MPPT w te marcowe słoneczne dni produkowała około 6 kWh z 1 kWp paneli zainstalowanych na dachu, plus 7,5-8 kWh z paneli zainstalowanych pod ścianą, czyli około 14-15 kWh na dobę. Nasza instalacja o mocy 3,8 kWp przy panelach zainstalowanych niezbyt optymalnie była w stanie wyprodukować w ciągu doby. A jeżeli chodzi o kwiecień, no to panele zainstalowane na dachu dawały 6 kWh, czyli podobnie jak w marcu, a te pod ścianą 7,5, czyli jakieś 13,5-14 kWh produkcji dziennej, więc uważam to za całkiem niezły wynik jak na wiosenne miesiące. A może Ty masz jakiś pomysł, jakieś podejrzenia, dlaczego po umyciu paneli było tak dobrze, a w kwietniu znowu ta moc spadała tak nisko? Bo ja już, może już miałeś taką sytuację i wiesz, w czym problem. Te dwa stringi stojące pod ścianą połączone są równolegle. Nie ma tam żadnych diod blokujących przepływ prądu z jednego stringa do drugiego, bo każdy panel ma swoje diody, przynajmniej tak zakładam, więc wydaje mi się, że to nie jest powodem. Czy umycie paneli? No, też chyba nie. Więc jeśli masz jakiś pomysł, zostaw go w komentarzu, sprawdzę, zobaczymy, czy to było to, o czym myślisz. A póki co, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, jeśli go jeszcze nie subskrybujesz i do zobaczenia w następnym filmie. Trzymaj się ciepło, cześć.